Ojej, ojej, droga się niestety sama nie wyrównała, nadal jest dziurawa i krzywa. A ja jadę dzisiaj do pracy w sobotę i nagram w końcu vloga w sobotę, bo chyba dawno nie nagrywałem. Nie wiecie, jak wyglądają soboty. Ja w sumie też nie wiem. <laughs> Zazwyczaj nie pracuję. To znaczy, w sumie to zazwyczaj pracuję. Nawet nie wiem, czy zazwyczaj pracuję w soboty, czy nie pracuję. Zapomniałem. Póki co pada deszcz. Wcześniej nie padało, teraz się dopiero rozpadało i później ma być śnieg. Także może i będą jakieś zamówienia, zobaczymy, ale ferie się zaczęły na Mazowszu też, to ludzie może wyjechali gdzieś. Już jak jechałem ulicą Broniewskiego, to wpadła ta pizza Napoletana dwa zero, co już mówiłem o niej, już byłem w niej na filmie poprzednio. I gdzieś na Marymoncką, czyli wrac-, wracam na Bielany później z tym. Ale tutaj zaparkowałem na Hanki Czaki, bo tak jak mówiłem, tam jest tak trochę trudniej. No, zaczyna porządniej sypać śnieg. A to chyba dobra wiadomość, może przegoni rowerowych. No, mam dostawę do bloku tam przy A W F-ie i to taki blok, co się go boję, jak na niego patrzę. Tak strasznie wygląda. <laughs> Ale za to Napolitana mi tutaj wydała od razu pizzę. Także fajnie, cofam to, co mówiłem złego o nich wcześniej. <laughs> Potrafią jednak zrobić od razu i to nawet jak dużo ludzi było w środku. Znaczy nie wiem, od jakiego czasu ta pizza tam leżała, no jak mi wpadło, to już było, że już teraz jest termin odbioru. No i Google kazało jechać tutaj przez A W F, no ale tu szlabany są i napisane, że trzy złote płatne za pierwsze trzydzieści minut parkowania, no to chyba nie od tej strony się tu wjeżdża, nie wiem, zostawię gdzieś samochód i wejdę. Aż zadzwoniłem do klienta, żeby zapytać, czy lepiej od Podleśnej podchodzić, czy od strony A W F-u, bo to jest ten blok tutaj z tyłu. Powiedział, że od A W F-u, no ale to opłata za ten, za parkowanie i szlaban, no co to w ogóle ma znaczyć? No tak, trzy złote za parkowanie, ale do trzydziestu minut, nie to, że od trzydziestu minut. Gdzie ja mam teraz iść? Kurde. Chyba tu z lewej i tam, oj. Taka sobie ta dostawa. Dotarłem, a ciekawe, czy od Podleśnej jest przejście. Kurde, nie ma chyba. Ogrodzenie jest, nawet bym nie przeszedł. I tym sposobem poznałem kolejny blok. A to jest teren A W F-u. Byłem tu tylko raz, jak siostra tu miała praktyki. A, no tak to nie, nie znam tych. A nie, jeszcze z kolegą byłem, który tu karate ćwiczył. A tak to nie byłem więcej, nie mam tu żadnego interesu na A W F-ie. O, to jest Marymoncka, chodzi o tamten blok, trzydzieści cztery F. O. A do niego się idzie przez A W F, tędy od strony szlabanu. Dobra, wracam z Bielan na Żoliborz. Przynajmniej coś wpadło szybko, wcześniej ledwo przyjechałem.
Okej, wpadły mi, jak jechałem koło hali Marymonckiej, a raczej tam dalej popiełuszki, na Rydygiera Cold Pressed Juices na Przasnyską, tam nie wiem, czternaście A. Może być, żoliborski kursik, fajny. Odebrany, a parkowałem tutaj pod sypką mąką przy takim słupku, gdzie można parkować, bo nikomu się miejsca wtedy tutaj nie zabiera. Winda za ciasna na dwie osoby, więc szedłem pieszo na piąte piętro. A tu sobie jakiś facet pojechał. <laughs> Mogłem poczekać, no, aż zjedzie z powrotem. Ale szybciej, ja byłem tam szybciej niż on w sumie. Jak ja tego nie lubię, że... Jak ja nie lubię tego, że później jestem spocony, jak, jak sobie wejdę na piąte piętro i tu mi paruje wszystko i jest mi za gorąco. <laughs> A nie jestem jakoś ubrany bardzo ciepło dzisiaj. Chociaż jestem w samochodzie w kurtce, to nie dziwne. Tu się przeniosłem. Tutaj mąka i woda. Tam wiadukt w stronę centrum. A tutaj jest jakiś lokal chyba, z którego... O, Dobro and Dobro Cafe tam jest, a nie widać, bo szyby zaparowane i odbieramy teraz stamtąd chyba, ale ja jeszcze nie miałem nigdy. I Indian Taste oczywiście tam jest dalej. O, jakiś tu zastój, piętnaście minut już stoję i nic nie wpada. A przecież jestem w dobrym miejscu, mąka i woda obok, tak jak mówiłem. Może do... pojechać w stronę centrum? A zamiast jechać do centrum, to postanowiłem tutaj sobie zjechać na dół jeszcze pod mąkę i wodę. Zaparkować na Żoliborzu, ale kura wtedy wpadła, jak zjechałem na Ordona, bardzo tam daleko w stronę Bemowa, więc przejadę się już gotowe. Pewnie nikt nie chce tak daleko jechać. Adres dostawy fajny, Ordona dwanaście C. Co tu się dziś dzieje? Aż dwie policje stoją, migają światłami. <laughs> Nie było gdzie parkować, to musiałem jechać tam dalej trochę. I teraz idę. Ale tam rów w kurze. Byłem tylko dziesięć sekund i było trzech wolciaków w tym czasie. A mi spadł drugie też gruby josek na Grzybowską po drodze. Także wziąłem, zaraz to podwójniaczek będzie. No więc jednak Śródmieście odwiedziłem. Dzisiaj już nie, nie siedzę na Żoliborzu tylko, no ale wiadomo, sobotę <laughs> i w ogóle. Tutaj dostawa z grubego Joska do osiemdziesiąt pięć A, budynek B. I ruszam na Ordona daleko, ale to już będzie czwarte. To spoko. No, całkiem fajnie się dzisiaj jeździ. Mrzawka nie przeszkadza. Ciekawe, czy ten śnieg naprawdę będzie później wieczorem. Czy się deszcz zamieni w śnieg. No i wpadł jakieś nowe kurczaki na wypasie, ale to jest z pizzy na wypasie się to odbiera. Na Sokołowskiej dziewięć jestem niedaleko i dostawa będzie do tego trudnego bloku a na Skierniewickiej. Też blisko, spoko. Akurat się miejsce zwolniło na Sokołowskiej, to sobie zaparkowałem. Jeszcze nie gotowe, za sześć minut dopiero. Tu jest na Sokołowskiej pizza na wypasie w drugiej bramie. Ej, dobrze powiedziałem, czy nie? Czy nie tu?
Ej. <laughs> Nie w drugiej, w trzeciej? Te, to, to nie tutaj. No gdzie ja wlazłem? No tak, pomyliłem się tu w pierwszej bramie, znaczy w takim przejściu. No i tak, już pada śnieg. Zamiast deszczu i w ogóle wiatr wieje taki nieprzyjemny dosyć. Najlepsze, że to jest ten najbardziej skomplikowany blok. No i porobili ostatnio tam takie tabliczki z napisami, gdzie są jakie mieszkania i strzałki. Ale ekipa, która to robiła, widocznie zgubiła się w tym bloku, bo <laughs> z błędami są te. Strzałka jest w złą stronę, w jednym miejscu nie ma niektórych mieszkań wymienionych na tej tabliczce, także zamotali się sami. Ja idę do tego drugiego tam. trzydzieści cztery A.
Piętro szóste.
Ta dziewczyna tam przed blokiem stała i śpiewała, <laughs> jakaś murzynka. Muzykalni ludzie, jazzowi. A tutaj widza spotkałem przed blokiem, mówi, że każdy odcinek ogląda i jest na bieżąco. <laughs> Fajnie. Już dostarczone. Widz na rowerze e, dostarcza. I nie wiem, tak w takim deszczu ja już odwykłem, kurczę, ale kiedyś nie bałem się niczego. <laughs> A teraz samochód mnie rozpieści, już nawet na skuterze mi się nie będzie chciało jeździć, jak tak dalej pójdzie. Bo skuterem e, w sumie trochę gorzej, nie? Zależy od pogody. To, co słyszycie, to wpada mi ten na piątym piętrze Nepal. A nie, czekaj, Nepal nie jest na piątym, to jest tam na parterze. Aha, to na Jaktorowską pięć, może powinienem wziąć. Nie, już nieważne, bo już nie wpada. <laughs> Tak, racja, to nie jest na piątym piętrze, tylko na parterze, w tym biurowcu tam białym po lewej, na Jerozolimskich, ale już nie wpada. Na Jaktorowską, czyli tutaj w te rejony, gdzie tam się parkuje w centrum, jak się tam idzie. Samochodem jeszcze nie odbierałem stamtąd, chyba nie odbierałem, ale parkowałem bardzo daleko. To można było wziąć, no ale nie wziąłem. Mam pięć na razie. Przez, nawet nie wiem ile czasu pracuję, bo nie, nie, nie zauważyłem, kiedy zacząłem. Aha, to, to mogę sprawdzić. Na razie mam siedemdziesiąt siedem złotych osiemdziesiąt groszy, a pierwszą dostawę oddałem o czternastej jedenaście. A teraz jest szesnasta dwadzieścia, no to ponad dwie godziny, pięć dostaw. To, to nie jest aż tak dobrze. Ale może być. No i właśnie jak tam wchodziłem do tego bloku, to się mnie pytał jakiś z zagranicy człowiek z dalekiego wschodu, gdzie jest klatka B. Się pytał, where is klatka B, a raczej klatka B. <laughs> No to mu pokazałem, no ale on musi jeszcze później wiedzieć, że po wejściu do windy, winda jest na prawo, na lewo też jest i też, też wszystkie korytarze są połączone.
Yy, ale nie wiem, czy na wszystkich piętrach, czy tylko na parterze. Cholera, nie wiem do dziś. I jak wsiądzie nie do tej windy. A dobra, jakoś tam sobie poradzi. Nauczy się. Ale nie, zaraz, jak ja liczę czas, mówię, że w dwie godziny nieco ponad, ale przecież zapomniałem, że jeszcze ja tam do tego parkowałem, do pizzerii szedłem, wychodziłem z niej, jechałem, łaziłem przy tym A W F-ie, czyli zacząłem wcześniej. Oddałem to o czternastej dziesięć, ale zacząłem tam trzynasta pewnie pięćdziesiąt, także już dwie i pół godziny ponad. O, jak z domu wyjeżdżałem, to miałem osiemset dziewięćdziesiąt dwóch subskrybentów, teraz mam już trzech. Tu jeszcze pozostałości świąt, tylko nie widać. Muszę wziąć szmatkę, patrz, przetrę. E, nadal nie widać. <laughs> A tutaj ten Norblin po prawej, już odbierałem rowerem. Fabryka Norblina. Jest parking jakiś podziemny, ale samochodem to tu jeszcze nie byłem i Nałkowskiego, tam nie ma gdzie parkować, panie. A czekajcie, ale ja Wojska Polskiego to jest przecież na Żoliborzu. Tak, to dobrze, fajnie. Tylko na Nałkowskiego trochę problem z parkowaniem, ale to nie wiem, to z Lwowskiej będę szedł. <laughs> Dobra, zaparkowałem tutaj na samym początku Nałkowskiego i się przejdę, nie będę się tam pchał, bo tam naprawdę ciężko jest chyba. No jest kawałek do przejścia. Tam na awaryjnych sobie stają, no ach, dobra. No kurde, odbiór mam z Noakowskiego dziesięć, a pod dwunastką było miejsce akurat. <laughs> O, i tu mogłem na, na pasach stanąć też. Ale dobra, szedłem minutkę. Kurde, Hindus mądrzejszy ode mnie, włączył awaryjny, stanął obok. I odbiór zabrał mu dziesięć sekund, a ja tu idę drugą minutę w drugą stronę. No, pojechał chłopak na elektrycznym rowerze Wolt. Pierwszy raz taki widziałem. O, w ostateczności można tutaj parkować na ścieżce rowerowej po prostu. W taką pogodę i tak rowerzyści nie jadą, więc nie przeszkodziłoby to im za bardzo. No właśnie, tyle szedłem, odbiór jest gdzieś tutaj z dziesiątki i jadę z wegańskim jedzeniem na Żoliborz. Ale tu szczerze mówiąc nie wiem, co się dzieje, jak tramwaj jedzie prosto, ja w prawo. I kto ma pierwszeństwo? No tramwaj, nie? Jeśli mamy zielone i on, i ja, to ja tu właśnie w prawo daję.
Skręć w prawo.
Nie, tramwaj i tak pojechał na swoim świetle zielonym, my mamy czerwone dalej, więc tak to działa po prostu. Nie wpuszczają samochodów pod te tramwaj w tym samym czasie. Ech, słaba jest widoczność w taką pogodę w deszczu, w nocy, jak woda jest na szosie. Znaczy z przodu to jeszcze spoko, ale tak w lusterkach mało widzę i po bokach z tyłu. Ale jak trzeba tak jeździć, to trzeba. Zresztą ładne widoki. Chociaż słabe. <laughs> Słaba widoczność, ale ładne widoki. Kurde, jakbym zrobił tamto z Jerozolimskich na Jaktorowską, nawet jakby to było z piątego piętra odbiór, to i tak bym już, już kurde robił kolejne. Już bym to dostarczył, a tak to dopiero jadę. <laughs> Zły wybór. Ale dalekie za to, więcej zarobię. I będę na Żoliborzu.
I jestem na Żoliborzu. Trochę to trwało. Jak zwykle przed rondem przy Arkadii lekki korek, ale mały dzisiaj.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Ferie są, więc może ludzie naprawdę wyjechali, jest mniej samochodów w Warszawie. Już dostarczone i teraz posiedzę tutaj trochę pewnie. Ruch chyba osłabł, nie wiem. Taka pogoda, że jak się wyjdzie z samochodu, to aż, aż się chce zaraz wracać. Najlepiej nie tylko do samochodu, ale od razu do, do domu. <laughs> E, tak, spokojnie jest. Zobaczmy moje statystyki. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy. sześć dostaw. Oj, długo tu stałem, nie wiem ile, dwadzieścia minut. I wpadł dziki ryż w końcu, który jest tutaj obok. Fajny odbiór. I dostawa Broniewskiego czternaście, spoko. Aha, no gdzieś tu się znajdzie miejsce, może. Podjechałem, jeszcze trzy minutki, nie idę, bo oni tutaj raczej zaznaczają. Nie będę tam stał na deszczu. No iście, było już gotowe, tylko nie zaznaczyli, a ja tu czekałem. Trzeba było jednak iść od razu. No, jakaś akcja tutaj ze strażą pożarną. A, wypadek, karetka też stoi. To na skrzyżowaniu. O, policja coś tu kieruje ruchem. No, jakiś poważny wypadek w miejscu, gdzie codziennie przecież pracuję. Na tym skrzyżowaniu często się znajduję. Ale dzisiaj właśnie widoczność gorsza, ślisko, może na tym e, mokrej szosie. O kurde, jak ślisko jest, nawet sobie nie wyobrażacie, co tu się porobiło. Wszędzie, ja pierdzielę, jaka szklanka. Spadł deszcz i zamarzł, czy co, nie? Już dostarczone tutaj, no ale zobaczcie jaki lód. Znaczy, cholera, nie widać, nie? <laughs> Musiałbym poświecić latarką, zaraz. Chwila, już wyciągam telefon. O. Normalnie to jest takie śliskie. Cholera, uciekam stąd, bo skończę jak tamci w tym wypadku. O kurde, ledwo iść można. <laughs> Cholera, już mi się zamek w torbie rozwala. Odbierałem nową przecież z pół roku temu. Czy kiedy tam było, latem, czy na wiosnę? Marne te zamki. A tutaj kolega nawet zrobił zdjęcie, co się stało tam, bo widzę, że obok jest zapewne. Czyli pod tramwaj wjechał jakiś... To nie jest Yaris, to jest Fiat. To... Biały Fiat Panda to taki samochód to tylko dostawca może mieć. No tak, bo tam się przecina tory tramwajowe, jak się skręca na Rydygiera, no ale to trzeba uważać, kurczę, tylko właśnie widoczność jest może dzisiaj taka gorsza, szyby zapadane. A to, że teraz się ślisko zrobiło, to nie, nie wszędzie, na ulicy na przykład nie jest, na chodnikach jest, ale tylko w niektórych miejscach, tam gdzie taki lód się zrobił, nie wiem, co to za cuda. Ale jestem już blisko domu, nic nie wpada, może spieprzam już, bo jeszcze coś złego się tu stanie. Przy tej marnej widoczności, po ciemku i na śliskim. Przewrócę się i nogę złamię. Nic nie wpada, w lewo praca, w prawo dom, w lewo pieniądze, w prawo Fortnite.
Skręciłem w prawo, a tu jakiś wolciak na skuterze. To znak, że powinienem zostać. No, nawet deszcz przestaje padać trochę. No i kurde, ledwo skręciłem do domu, to już przestało padać, widoczność mi się poprawiła. Znaczy coś tam kropi jeszcze. Jedzie ten wolciak, jedzie, jestem ciekaw, gdzie on jedzie. Trzyma się lewej strony, to będzie w lewo skręcał, tak tutaj. Gdzieś tam na rejony Kochanowskiego. To ja prosto. Na rejony Puszczy Kampinoskiej. A raczej w rejony. Dobra, był Wolciak jadący, to teraz Pyszniak jeszcze. Zobaczcie, jedzie sobie gdzieś tutaj na Bielany. O kurde, dobra. Czerwone. Widać go w ogóle na tym filmie w tej ciemności, czy nie? O, Fiat Panda biały. Wyprzedzamy Pyszniaka i mkniemy. O, widzę, że bardzo ładny konwój w Kanadzie. Tirowcy się zebrali i to ilu? I zablokowali miasto, żądają zmian dobrych. A tutaj widzę, tu jest taki ekran zawsze, jak się wjeżdża do naszej gminy i e, tam był zawsze napis wsparcie w czasie pandemii, a teraz jest napis wsparcie w czasie epidemii. Kurde, jak to? <laughs> Co to? Nagle się zmieniło coś. No właśnie, wspominałem dwa, dwa vlogi temu o premierze Kanady i widzicie, protest tirowców. Obejrzeli mojego vloga i tak to zadziałało. Boże, jak tu trzęsie na tych dołkach, kurde, tu trzeba mieć ułaza jednak. Teraz Złomnik nagrał o ułazie i to dokładnie o tym modelu, który mieliśmy tutaj, jak tata pracował jako nadleśniczy jeszcze. To mieliśmy fajnego ułaza, co prawda przeciekał jak deszcz padał i woda się lała przez tą plandekę, <laughs> bo to nie była szczelna plandeka, tylko taka jakaś materiałowa. Zimno było w środku, drzwi się nie zamykały, ale kurde, przynajmniej się nadawał na takie drogi i na jeszcze gorsze. Cześć kociaczku. Słyszysz, to to tak tutaj stuka, to kapie woda. Cholera, bo tu dach przecieka, taki jest wspaniały. Po pierwsze, o tutaj przecieka, proszę bardzo. Prosto na dach Toyotki kapie. No i tam w drugim pomieszczeniu na węgiel. Patrzcie, to jest węgiel, to jest dopiero złoto dzisiejszych czasów, no drogi. <laughs> Ale gdzieś tu kapie też, kurde. Stary budynek. Znaczy, no stary, bo stary, ale dach źle zrobiony. Wymagający naprawy niestety. Koniec.